Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Szklary na ulicy Centralnej, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi tysiąc pięćset trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych. Szerokość działki przyfrontowej granicy wynosi siedemnaście metrów, a jej głębokość to osiemdziesiąt siedem metrów. Nieruchomość w kształcie prostokąta zlokalizowana jest w pierwszej linii zabudowy. Droga, którą tu widzimy, jest drogą powiatową. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do centrum pobliskiej gminy Zabierzów. W kierunku przeciwnym możemy dojechać do drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Takie sieci jak prąd oraz woda znajdują się w drodze powiatowej, natomiast kanalizacja zlokalizowana jest na działce. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że nieruchomość oddalona jest o osiem kilometrów od drogi krajowej siedemdziesiąt dziewięć, która jest jedną z pięciu traktów komunikacyjnych łączących Katowice i Kraków oraz jeden z dwóch łączących Warszawę i Kraków. Z przystanku autobusowego oddalonego o pięć minut od nieruchomości kursują busy między innymi do pobliskich miejscowości oraz centrum Krakowa. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy znajduje się zarówno zabudowa jednorodzinna, jak i działki niezabudowane, z których możemy podziwiać krajobraz otaczających nas terenów. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczona została symbolem M oraz Z N. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna oraz tereny zieleni nieurządzonej. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki przy ulicy Centralnej. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w M trzy N Biuro Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.